Witam moje kochane raki w czytaniu e, ogólnym, tak? Zobaczymy, co tutaj chcą, o czym karty chcą opowiedzieć. E, zobaczymy, jakie wskazówki są dla Was na najbliższy czas, jakie porady, e, jaka jest przewodnia energia. E, I jest to czytanie na najbliższy czas, ale jest to czytanie ponadczasowe, czyli kiedykolwiek się na nie natkniecie, może rezonować, to nie jest Nie jest to, nie, to czytanie nie jest powiązane z astrologią, tak? A więc um, czas jest elastyczny i każdy z Was jest na innej linii czasowej, um, więc nie ustalam tu żadnego czasu. Okej, mamy zmianę, moi kochani. Przed chwilą czytałam dla bliźniąt i one też y, zmiany mają y, w takiej głównej energii. Um, Coś się zmieni o sto osiemdziesiąt stopni, tak? I zaraz będziemy patrzeć co. Czyjeś zdanie, e, sytuacja. Zaraz sprawdzimy. Um, mamy energię, która mówi o znalezieniu um, tego czegoś, co Wam sprawia radochę, tak? E, czyli odnalezienie klucza do szczęścia, moi kochani. Także mm, najbliższy czas będzie właśnie tym czasem, kiedy będziecie, e, odnajdziecie, tak, to, co mm, przynosi, ma przynieść Wam szczęście, ok? Klucz do szczęścia. Zobaczcie, dwa jaja macie, no, nowe, nowy, nowy rozdział, tak, nowy projekt, coś nowego zaczynacie tutaj. Um, I on, to wszystko może się wiązać właśnie z tym, że sytuacja może teraz być niesprzyjająca, ale ona się zmieni o sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli czekacie na zielone światło, jeżeli czekacie na, nie wiem, na, na, za, za coś zależy od kogoś innego lub od sytuacji, to ta sytuacja zmieni się, tak? Albo czyjaś decyzja się zmieni. Okej, no i właśnie tutaj, bo ta decyzja była krzywdząca, jakaś krzywdząca decyzja lub sytuacja, moi kochani, ale to się zmieni, tak? To, to jest um, w trakcie zmiany o sto osiemdziesiąt stopni. Zobaczcie, mamy miłość. Mamy miłość i tu jest tak, mam takie dwie wiadomości. Albo ktoś znajdzie klucz do waszego serca, dosłownie, E, albo Wy odnajdziecie klucz do czyjegoś serca, tak? E, ale to też może mówić właśnie o, mm, o znalezieniu czegoś, co Wam da po prostu radochę, co będziecie wykonywać z miłością, z pasją, tak? Wspaniałe. Wspaniała energia. I mamy koło fortuny, ja je jeszcze tu zweryfikuję. Będziecie mm, stać przed, mm, przed wyborem, już tu miałam tu powiedzieć, bo tutaj ta karta również mówi o wyborze, może mówić o tym, że będziecie stać przed jakimś wyborem właśnie. I tu mamy potwierdzenie, ten wybór, który się pojawi, będzie takim łutem szczęścia, tak? Ehm, Także wybierzcie w zgodzie z serduchem, wybierzcie w zgodzie z serduchem, moi kochani. Jeszcze tą pierwszą energię tutaj zweryfikuję dalej. Ok, tutaj mamy um, ta sytuacja niesprzyjająca może się też dotyczyć finansów, czyli jakiś był, um, perturbacje były, jeśli chodzi o sytuację finansową, lub ktoś w pewnym sensie Was jakby zostawił albo porzucił, tak? Emocjonalnie, tak? Czyli taka, tutaj czujemy taką pustkę i tutaj mamy też, no właśnie, smutek w sercu i e, takie pozostawienie samemu sobie, e, tego typu energia, tak? I tak jak mówię, to się ma odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Co jeszcze powinniście wiedzieć? No właśnie, przyszłość wygląda bardzo obiecująco. E, idzie coś dobrego, tak jakby idzie e, taka rekompensata, dobra karma do Was idzie, tak? E, przyszłość wygląda bardzo obiecująco i obficie, także cokolwiek tu się wydarzyło, to jest chwilowe, pamiętajcie o tym. Słuchajcie swojej intuicji, bardzo silna intuicja. Wybór, którego będziecie dokonywać, dokonujcie w zgodzie z intuicją.
E, Okej, i mamy taką energię. Nie zapominaj o, o radości, o śmiechu, o, to, o tym, że czasami trzeba e, spojrzeć na rzeczy nie tak poważnie, tak? To rozluźnia energię, to pomaga przejść właśnie z tej takiej poważnej, mało sympatycznej, smutnej, e, niskiej energii, tak? W wyższą, co e, pomoże przełamać właśnie energię, tak? I przynieść coś pociesznego, coś, e, co Was um, uraduje. Także Wy macie też wpływ na to, jak to wszystko się potoczy. Pamiętajcie o tym. Um, Okej, możecie być, um, mieć takie poczucie nawału spraw, tak, że za dużo jest po prostu do zrobienia albo wybór jest zbyt intensywny, nie wiecie, co macie wybrać. Znów um, skupcie się na, um, na jednej rzeczy, tak, czyli jeżeli macie dużo rzeczy, na które patrzycie, to jest przytłaczające, tak, bo nie wiecie, od czego zacząć, nie wiecie, czy zdążycie, nie wiecie, co macie najpierw zrobić, co jest ważniejsze. Wybierzcie jedną, zacznijcie od jednej i później róbcie po kolei sobie resztę, tak? Jeżeli będziecie patrzeć na wszystko naraz, to będziecie, będzie, będzie to właśnie takie niepokojące, nie będziecie wiedzieć, co mać, za co macie się zabrać i w końcu możecie się za nic nie zabrać, tak? Także to jest taka podpowiedź. I znów kieruj się intuicją, tak? Jeżeli naprawdę nie wiesz, co jest najważniejsze, może wszystkie te rzeczy są tak samo ważne, po prostu wybierz jakąkolwiek i zrób. Tak? Um, ja może zweryfikuję jeszcze tę energię bardziej. Tutaj pod spodem jeszcze w tej talii, z której wyciągnęłam właśnie tę kartę, pod spodem było też właśnie, że jesteście na, jakby na rozdrożu, że musicie podjąć tę decyzję, tak? To jest o wyborze i ta druga energia też była o wyborze, także e, znów e, kierujcie się tym, co Wam przyniesie radość, tak? Co Was uraduje. Wybierzcie taką decyzję, która Was uraduje, która Was ucieszy.
No właśnie, dziesięć pucharów, radocha, szczęście. Em, zróbcie to, co Wam sprawia radość. Naprawdę, Wy stoicie przed, tutaj widzę, że stoicie rzeczywiście przed takim wyborem, gdzie jest coś, co muszę zrobić, albo coś, co chcę zrobić, tak? Coś, co mi sprawi radość, albo coś, co zadowoli kogoś innego, a mnie nie, tak? To tutaj karty mówią, zrób to, co Tobie zrobi radość. Zrób to, co Tobie zrobi radość. Okej, i mamy taki ciapkowaty um, kryształ, jak dalmatyńczyk y, wygląda, moi kochani. I co on mówi? Już Wam mówię, co on mówi. No właśnie, i słuchajcie, po raz kolejny, no ja naprawdę nie mogę tego zmyślić. Um, to jest ta, dosłownie ta sama energia, co tutaj. Śmiej się, tak? Wprowadź radochę do swojego życia, taką lekkość. E, zrób coś, co Cię cieszy. To jest mm, recepta na przełamanie czegoś złego, co się dzieje w Waszym życiu, złego albo trudnego, tak? W momencie, kiedy jesteście w trudnej sytuacji, nie możecie przestać o tym myśleć, bo zobaczcie, bo tu jest naprawdę niefajnie, o. To to, jak Wy możecie pomóc, jeżeli fizycznie, tak, nie macie wpływu na to, w sensie, okej, nie możecie um, wpłynąć w, tak, w taki namacalny sposób, to wiedzcie, że zawsze możecie wpłynąć energetycznie na coś, tak? I to, słuchajcie, ten kryształ, ten kamień właśnie mówi o tym, nie bierz życia tak serio, zrób coś wesołego, właśnie z tych wszystkich obowiązków, które masz zrobić, zrób te, które Cię najbardziej bawią, które są najprzyjemniejsze, po to, żeby przełamać tę smutną energię, żeby ją zmienić o sto osiemdziesiąt stopni, tak? Żeby znaleźć się tu, żeby znaleźć się tu, moi kochani. Tu, gdzie jest radość, tu, gdzie jest szczęście, e, tu, gdzie możecie oddychać pełną piersią znowu, tak? Piękna energia, moi kochani. Także em, na śmiech. Czasami trzeba wziąć życie na śmiech i to pomaga. I to pomaga, moi kochani. To przyciągnie lżejszą energię i to będzie jak domino efekt, tak? Także zróbcie to, co, na co macie ochotę, a nie to, co musicie. Akurat taka jest rada, tak? Czasem trzeba zrobić to, co się musi, ale w Waszym przypadku e, macie zacząć od tego, co przełamie tę przykrą energię, tak? Moi kochani, także życzę Wam dużo szczęścia, dużo radości. To jest Wasza recepta, pamiętajcie. Tu macie pole do popisu. Weźcie rzeczy w swoje ręce na tyle, na ile możecie, a to jest bardzo ważne. Wasza energia, Wasze myśli, Wasze uczucia kreują Waszą rzeczywistość. Buziaczki. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają dalmatyńczyka, jeżeli mają, bo te ciapki to są normalnie jak u dalmatyńczyka, moi kochani. Jeżeli macie dalmatyńczyka, napiszcie mi koniecznie. Buziaki, pa. Właśnie, a dalmatyńczyki są bardzo pocieszne, prawda? Są takie, nie dość, że wyglądają słodko, to są e, bardzo takie zabawne, lubią się bawić. Czasami są e, takie bardzo, takie, takie małe głupki czasami. E, bardzo, e, bardzo lubią właśnie się e, bawić. Także e, spróbujcie zaabsorbować właśnie taką energię, a szczególnie jeżeli macie psa, to już w ogóle wiecie, o czym mówię, jeżeli macie dalmatyńczyka szczególnie. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.